Witam serdecznie Państwa w kolejnym poradniku. Dziś postaram się omówić, w jaki sposób można to kółeczko, które objętościowo się zmienia, jak to można wyłączyć, ponieważ zauważyłem, że po prostu to przeszkadza podczas korzystania z aplikacji System Sensor PIC. Już pokazuję. Pierw pokażę, jak to wygląda, kiedy to kółko jest włączone, a później po prostu wyłączymy to i zobaczycie Państwo, że o wiele lepiej się będzie pracować w programie System Sensor PIC. Uruchamiamy aplikację. Proszę zwrócić uwagę, ja w tej chwili ruszam tylko i wyłącznie myszką, nie obserwuję ekranu monitora, czyli nie chcę sterować za pomocą wzrokiem, ale pokażę jeszcze Państwu jedną rzecz. W ustawieniach, jeżeli tutaj nie ma ptaszka, nie ma, to możemy sterować wzrokiem za pomocą gałki oka. Jeżeli zaznaczymy tutaj ptaszka i będzie ten ptaszek zaznaczony, to proszę zobaczyć, komputer nam skanuje pierw wiersze, a potem kolumny. I ta funkcja służy do pracy za pomocą czujnika lub przełącznika. Przechodzimy z powrotem do pracy obsługi tego programu za pomocą wzroku. Klikamy ustawienia, wyłączamy tutaj ptaszka, żeby go tutaj nie było. W tym momencie to wolniej, szybciej tu skanowanie nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Przypominam tylko, że tu mamy możliwość do wyboru głosy. Albo będzie to głos męski lub żeński. Możemy wybrać. Tu mamy wyłączone, robimy OK i w tym momencie już jest wyłączone. I proszę zobaczyć, że na ekranie monitora pojawia się ta klepsydra właśnie taka. Nie ukrywam, że jeżeli ktoś nie jest nauczony, to bardzo często jest tak, że on podąża wzrokiem za tą klepsydrą. Jeżeli będzie za tym podążał, to będzie trudno trafiać w odpowiednie karty. Po prostu będzie mu to przeskakiwać. Dobrze, przystępujemy do wyłączenia tego, czyli zrzucimy sobie na pasek ten program i tą czynność należy wykonać właśnie w programie, w takim, który pracuje w tle, GazePoint. Ja pozwolę sobie wyłączyć skanowanie gałki oka, czyli wyłączamy czujnik gałki oka. Tutaj mamy taką pauzę, to oznacza, że jest wyłączone. Przypominam również o tym, że ten przełącznik musi być przekreślony i trzeci przełącznik również do prawidłowej pracy z aplikacją System Sensor PIC. Wchodzimy w ustawienia, Wchodzimy tutaj i tu mamy możliwość wydłużyć czas reakcji, czyli im dłuższy będzie, tym dłużej będziemy musieli patrzeć na dany element, aby dokonać wyboru. I wyłączymy właśnie to kółeczko. Wyłączamy je. Na ekranie od tego momentu jego już nie będzie. Będzie się łatwiej po prostu pracować. Już pokazuję, jak to będzie wyglądać. Włączymy tutaj z powrotem czujnik gałki oka, czyli już możemy pracować. Puszczam myszkę. O, i proszę zobaczyć, już tej klepsydry, tego kółka powiększającego się, już go tutaj nie ma i prawdę mówiąc jest o wiele fajniej się pracuje. Wchodzimy w aplikację System Sensor PIC. No i zobaczymy, jak to nam pójdzie tutaj. Ja już teraz będę sterował wyłącznie gałką oka. Widzę, że to całkiem fajnie wychodzi. Uruchomimy tablicę do pisania, tę bardziej skomplikowaną.
D. G.
Powiem tak, pisałem za pomocą wzroku w tej chwili, przypadkowe znaki stawiałem, ale zdecydowanie łatwiej, nawet na tak skomplikowanej tablicy, gdzie znajduje się dużo elementów i trudniej tym wzrokiem jest utrafić w dany element, w daną literkę, ponieważ jest tego bardzo dużo tutaj. Ale dzięki temu, że jest wyłączona ta klepsydra, to kółko, które się powiększa, Państwo nie wodzicie wzrokiem zatem i dużo prościej na tym można pracować. Teraz pozwolę sobie to wykasować. Tylko ruszyłem myszką, więc chwilę potrwa to. O, chyba jeszcze nie. OK. I możemy sobie przełączyć, przejść do tablicy głównej. Dla mnie osobiście to trochę za długi czas jest ustawiony. Wydaje mi się, że łatwiej byłoby, kiedy zmienimy ten czas na krótszy, ale to wszystko zależy tak naprawdę od Państwa. Jak Państwu będzie wygodniej, tak ten czas należy dobrać. Nie może być on ani za długi, ani za krótki. Trzeba go po prostu spersonalizować, dobrać do potrzeb. Wejdziemy jeszcze raz tutaj i zobaczymy. Momencik, teraz tak latam, bo tak naprawdę nie znam tego. O, dobrze.
Tak to wygląda, w ten sposób można pisać. Ten słownik jest, te dwa słowniki tutaj są nieco bardziej skomplikowane, ale proszę zobaczyć, jest jeszcze jeden słownik, który wydaje mi się, że jest prostszy i fajniejszy, ale trzeba te przyciski tak naprawdę troszeczkę poznać. Postaram się taki sam wyraz po prostu napisać. Pierw go skasujemy. Ja pracuję za pomocą wzroku w tej chwili. Cały czas pracuję za pomocą wzroku. Literki T szukam. No właśnie, a jest tu. I tak to wygląda pisanie. Oczywiście trochę może to długo trwa, dlatego warto sobie ten czas skrócić, jeżeli jest taka potrzeba. Przypominam tylko, że te tablice, karty Państwo możecie do woli modyfikować, zmieniać. Jeżeli coś tylko jest tutaj dla Państwa niepotrzebne, bo tak wydaje mi się, że ta karta na przykład, telefon Android czy pilot klimatyzacji, pilot dekodera, z pewnością te karty nie są potrzebne. Można je po prostu wyłączyć, klikając prawym przyciskiem myszy, edytuj kartę i wyczyść wszystko. Można to zrobić. W związku z tym, że dla mnie jest to potrzebne, to pozostawiam. Dziękuję Państwu. Myślę, że udało mi się tutaj wyjaśnić pewną wątpliwość, a przede wszystkim ułatwi to Państwu korzystanie z aplikacji System Sensor PIC. Dziękuję i do usłyszenia.